Witajcie, siemano i zapraszam do kolejnego filmu z kolekcji gier na konsole z maja 2025 roku. Nieco inny wstęp, bo w sumie dawno się nie pokazywałem. Stwierdziłem, że na razie nie będzie to na tyle potrzebne, żeby pokazywać, przedstawiać się w taki oto sposób, jaki do tej pory robiłem przez wiele, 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 wiele lat i myślę, że wrócę do tego, bo w sumie czemu by nie? No i tym oto dobrym nastrojem pokażę Wam, co w tamtym miesiącu, w maju, udało się zebrać. Będzie jeszcze czerwiec, lipiec, no i jeszcze trzy filmy takie brakujące zostały na pokładzie. No to lecimy z pokazywaniem. Niewielkie efekty zbierania w maju tychże gier, ale akurat dużo jest tych konkretnych i zaprezentuję Wam od razu pierwsze z brzegu. Jedne tytulątko, które <laughs> udało się zebrać. Super Monkey Ball Banana Rumble na Switcha z poprzedniego roku. Nówka nieotwarta, już Wam mówię. Ona była kupiona w bardzo dobrej cenie, bo była promocja z, o ile się nie mylę, z Media Expertu za 39,99. Uważam, że całkiem dobra cena, naprawdę bardzo dobra jak na tego typu grę, która zyskała troszkę na ocenach, tam powiedzmy typu 6-7 na 10. Nie jest to zbytnio jakaś tam odmienna gra od pozostałych Super Monkey Ballów, jakie znamy, kojarzymy, ale może być jak najbardziej. Więc do wypróbowania możecie sobie przetestować, jeżeli kiedyś będzie w promocji, bo warto czasami brać w promocji takie gry, a czasami nawet i w ciemno, to nie przeszkadza. Mario vs. Donkey Kong, niedługo ta gra będzie w mojej małej serii przeglądu z Game Boy Player. Bardzo fajny tytuł, mam odpowiednik na Switcha wydany też w poprzednim roku i zapowiada się na całkiem fajną grę, to samo na tej wersji z GBA. I tu już będzie jedna z gier, którą dostałem od znajomego. Michale, pozdrawiam Ciebie bardzo serdecznie. Sprowadza pewne rzeczy z Japonii, które no, nie są zbytnio osiągalne dla niektórych i trzeba dużo kombinować, żeby co nieco tam powyławiać i ewentualnie posprzedawać tam w zestawie, jak się nam coś nie spodoba. Famista 93 jest to baseball wydany przez Namco i zrobiony jednocześnie.
Z bardzo nietypowym kartridżem, dosyć fajnie przyszykowanym systemem samej gry już tego typu baseballa. I tu bardzo fajnie się gra w ten tytuł, dosyć przyjemnie i całkiem zaawansowana grafika jak na tego typu baseball. Mi się przypomina jedna gra z Famicoma NES-a, jak tam w zasadzie jedna z pierwszych gier tego typu baseballowych. No ona niezbyt zachęcała do zabawy, bo no była nie dość, że prosta graficznie, to jeszcze kurczę, no nic tam interesującego w niej nie było. Na tyle od taka prosta, bardzo, bardzo podstawowa wręcz wersja baseballa na tamte czasy i chyba nawet w ogóle w tamtych czasach była uznawana za taką zbyt prostą w prezentacji, taką niezbyt naprawdę wymagającą. I te japońskie wydania są o tyle fajne, że jeżeli znajdziemy taki fajny egzemplarz jeszcze z nieużytymi naklejkami, no to ładnie się to prezentuje niż z już zużytymi całkowicie nalepkami. I tutaj mamy jakąś kartę rejestracyjną pewnie, tutaj się założę, tu trzeba wypełniać wszystkie dane osobowe. I tutaj jakiś krótki formularz, na pewno trzeba było coś tam wpisywać, wysłać. Po prostu pewnie tak się wkładało do skrzynki pocztowej i tyle. Najprawdopodobniej, bo już tu jest od razu, są od razu dane adresowe do wysłania. Więc całkiem spoko rzecz. Fajnie mieć taką małą egzotykę dla nas z perspektywy Europejczyków. Tu akurat ta gra była oferowana za darmo, więc jakoś tam chyba za wiele nie straciłem, nie? Więc sobie ulokuję tą grę tutaj w tym miejscu. Może od razu już pokażę drugą grę od tego szanownego jegomościa. Nie, to nie ta gra. A będzie to Dead Rising 2 na PlayStation 3, ale w wydaniu japońskim, która i tak czy siak odpali się na każdym modulu PS3, bez znaczenia jaki region będzie, bo tu już ta generacja siódma już obalała wszelakie ograniczenia z powodów blokady regionalnej, z powodów różnic kulturowych i w tym wypadku uruchomi się ta gra normalnie, tak jakby się włączało europejską. Też za darmo otrzymałem, nie ma niestety instrukcji, płytka w całkiem dobrym stanie, w dosyć dobrym stanie, więc będzie ona niedługo za jakiś czas odpalana, bo trzeba będzie zobaczyć, jak ten multiplayer działa, a że PS3, no to darmowe granie na tej platformie zobowiązuje. A może tutaj postawię, żeby nie było. I to są gry od Michała, także jeszcze raz pozdrawiam. No i dobrze, i mamy tutaj teraz świeżynkę pod tytułem The Precinct na Xboxa Series X. Ta gra wyszła w maju, tak mniej więcej 14-15 w połowie. I to jest zbliżony schemat gry akcyjnej, trochę podobnej do GTA, a szczególnie do GTA Chinatown Wars, tylko że w latach 80. jakieś fikcyjne Chyba. Averno City. I z perspektywy takiej jak troszkę tak 2,5D, tak z ukosa ujęty jest widok gry i mamy dosyć całkiem taką przyjemną grę na kilka godzin. Z tego, co zdążyłem się zorientować, na początku była bardzo zbagowana, bo save'y nawet nie były zgodne z różnymi wersjami tej gry. Z 1.0 i 1.1 były te problemy. Nie wiem, jaka teraz jest wersja gry. Jeszcze, jak widzicie, nie otworzyłem jej wcale. Nie będę jej jeszcze otwierał. Jest w niej w środku steelbook i mapka oraz z jeszcze dodatkowo cyfrowym soundtrackiem, ścieżką dźwiękową, więc będzie to bardzo ciekawe doświadczenie, jak niewielkie studio o nazwie Fallen Tree Games zrobiło mniej więcej na podobie do gier z serii GTA taki oto no, interesujący tytuł, jedynie tylko bardziej chodzisz policjantem. I tak naprawdę w sumie tyle. Jak ta gra będzie oceniona przeze mnie, no to się kiedyś przekonacie. No dobra, to teraz będzie już kilka rarytasów, a w zasadzie dosyć takich ekskluzywnych gier na dany rynek i platformę, ponieważ ta gra Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii, Piraci w Hawajach, ta gra na PS4 nie wyszła w Europie, ani nawet w Stanach. Ona wyszła tylko w Azji, a konkretnie tą wersję, jaką trzymam, tą kopię jest przeznaczona na Hongkong. I jest ona w wydaniu angielskim, przynajmniej w opisie, bo normalnie i tak będzie miała język angielski, bo się wszystko zaktualizuje przy momencie instalacji tej gry. Tu nie będzie żadnego problemu, żeby sobie zagrać. Ale jest jeszcze jeden, niestety, psztyczek w nos. Tutaj te dodatki, które są umieszczone, one są niestety potraktowane blokadą regionalną. I z tego względu ja tego, przynajmniej kodu, który jest zawarty w grze, nie wykorzystam. Będę musiał pobierać z sklepiku PlayStation Store. Więc póki co na razie ta gra będzie sobie leżała, bo jestem na etapie przechodzenia, na razie nie mam czasu za bardzo, przechodzenia Yakuzy 5. Na razie na piątce jestem remastered, ale myślę, że za niedługo na pewno w bardzo krótkim czasie, góra rok do przodu, to uda mi się nadrobić te wszystkie odsłony, bo no już tam naprawdę niedużo mi zostało. Troszkę tych dłuższych trzeba będzie niestety poprzechodzić i przecierpieć te wszystkie wyzwania, jakie tam trzeba będzie zrobić na platyny. A czemu nie? Tekken 8 Launch Edition. Za Precincta już Wam mówię, przepraszam, dałem 149 zł w tamtym czasie. Teraz można grę wyłowić za nieco mniej, ale nie tak wcale mniej, jakby się wydawało, nie wiem, coś w granicach stówy.
Taka oto cena. Tekkena 8 udało mi się wyrwać, już Wam mówię, trochę zagalopowany jestem, 104 zł, ale to zaraz Wam pokażę głębiej. Minimalnie co mi się tutaj nie spodobało, ale przyjąłem do wiadomości i stwierdziłem, dobra, machnę na to ręką, nie będę kombinował. Natomiast ta gra niestety, ona była dosyć droga i sprowadzenie tej gry z Hongkongu kosztowało mnie 243 zł. Ale wiadomo, no są to unikaty, nie ma tej gry w Europie ani w Stanach, więc no niestety nie przejdzie się tego tak w ten sposób i trzeba sprowadzać stamtąd, jeżeli jeszcze jest w ogóle. A Tekken 8 Launch Edition to sprowadziłem ze sklepu, teraz nie pamiętam, X-Com? Perfect Blue chyba. Perfect Blue albo jakoś tak inaczej się ten sklep nazywa. Wydanie hiszpańskie i portugalskie. Ale to i tak małe piwo jest, bo akurat co nieco idzie zrozumieć z tej okładkowej wersji, przynajmniej obwoluta, bo sama gra już jest w języku międzyjęzykowym europejskim bardziej, angielski, francuski, niemiecki, więc akurat z tym już nie ma takiego problemu. Chwilę pograłem. Całkiem nieźle ta gra wygląda, trzeba przyznać, że jest ona dosyć wypasiona, ale mi się podobała jednak bardziej odsłona pod numerem 6 i 5. I tak Tournament 1 oczywiście na PS2. No i ten HD port z PS3. W zestawie premierowym taka oto metalowa plakietka, taca, nie wiem w sumie po co, do przewieszenia chyba, bo są otwory, ale raczej chyba do niczego więcej. I tutaj dwie korporacje w samej grze, G Corporation i nie wiem, Tekken Force, coś takiego. Nie jestem pewny, co prawda już ograłem większość Tekkenu, została mi tylko tak naprawdę ta odsłona do poznania się z nią głębiej i będę miał całą serię już za sobą, całą mniej więcej ograną. Jakoś tak będzie. No cóż, nie tak łatwo spakować grę, która jeszcze nie jest zafoliowana w inny sposób od tych protektorów z... Kurde, już nawet nie pamiętam sklepu. Taki ten dosyć znany w Polsce. No, nieważne. Jest sama gra. Zobaczę dalej, jak to się przejdzie, ale pewnie raczej po paru godzinach odłożę i tyle z tego będzie. Więc Tekken 8, no raczej będzie to taka rozwijana prędzej gra niż nie wiadomo jaki tam produkt blockbusterowy, czy tam podbijający cokolwiek. I teraz tak, gry z Wrocławia, Bust a Block na PlayStation 2. Tu były gry dorzucone, tak jak już Wam wtedy pokazywałem pod koniec maja. Ja za te gry dałem po 33 zł, chociaż tutaj wartość tego jest trochę mniejsza, ale to już nie ma aż takiego dużego znaczenia, jest taki po prostu Arkanoid w 3D.
Taki nawet może być. No. Midasem nie trzeba się sugerować, bo akurat ta gra była robiona przez D3 Publisher, więc tu mają jeszcze jako tako czyste sumienie, że zrobili tą grę. I teraz tak. Need for Speed Shift Unleashed 2 albo Shift 2 Unleashed. Już te tytuły mniej więcej na okładce są niestety trochę mylące. Na PS3 też w tej samej cenie za 33 zł, tak sobie to rozdzieliłem wszystko, no po prostu na wymianę sobie dorzuciłem tam te gry, które mnie akurat ominęły, i no, zapowiada się fajnie. Online'u nie ma, ale nie jest to dla mnie jakiś problem, wystarczy samą grę poznać i ocenić, czy rzeczywiście jest to troszkę niedoceniony tytuł, bo słyszałem zachwyty od niektórych znajomych i kolegi z pracy, że no, ten tytuł nawet też dobrze wygląda, nie prezentuje się jakoś gorzej od innych, więc no, będę musiał to sobie wypróbować na pewno, czy tak jest, bo z tym to też bywa tak, że się jednej osobie podoba, mimo że nie za bardzo. I Skater XL. Mam jeszcze jedną taką grę tego typu, niekoniecznie skate'ową, Tony Hawk'ową o deskorolce. Niszowy tytuł, wygląda na obrazkach nawet dosyć dobrze, a jak będzie w rzeczywistości, to się wszystko okaże w praniu. No i tu de facto będzie bardzo ciekawa przeprawa, bo będę miał jeszcze do ogrania Tony'ego Hawka 1+2 i niedługo, a w zasadzie za jakiś czas Wam jeszcze jedną grę z tego typu gatunkowych pokażę, bo ostatnio ich trochę powychodziło, a nawet jeszcze niedługo wychodzi Skate, tak zwany czwórka, 16 września na dwie generacje konsol do takiego darmowego przetestowania. Taka otwarta, publiczna wersja gry, żeby ją sobie poznać. Tak samo jak miało to miejsce Sonic Racing CrossWorlds. I na szczęście też mniej więcej tego samego czasu wyjdzie demko dla pojedynczego gracza z Sonic Racing, więc bardzo fajnie, że Sega zadbała o to, żeby sobie jeszcze chwilę przed premierą zagrać, tak jak ja mniej więcej, no muszę powiedzieć, stwierdzić, prorokowałem. I miałem rację. Mamy dwie ciekawe gry na PlayStation 1. Za oba tytuły dałem 270 zł. Na standard aukcyjny, jaki możemy widzieć czasami, po ile te dwie gry mogą chodzić, to to była bardzo dobra inwestycja, bo mamy tutaj Bugsa Bunny Lost in Time, zaginionego w czasie, zagubionego, nie wiem, przefikniętego. Tak jak i tutaj Time Busters z Tazem.
270 zł, czyli na pół obcinamy i mamy 135 za jedną grę, która jest w bardzo ładnym stanie. Jedna z takich bardzo cenionych tytułów, bo dobrze wygląda nawet i do dzisiaj. Spokojnie można by było nawet remake z tego zrobić, bo gra jest no, dosyć dobrze zrobiona. Bardzo mi się spodobała i podoba mi się schemat w ogóle chodzenia po samych tych etapach. Taki mini sandbox by się powiedziało, ale nie do końca. No i tu mamy różne przestrzenie czasowe, czy to średniowiecze, dinozaury, epoka piratów i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę bardzo przyjemna gierka. Rezor pokazywał demko z tej gry. Przechodził jakiś czas temu, polecam sobie zobaczyć ten film, bo naprawdę zachęca do głębszego zapoznania się. I Time Busters jest to dobra też gra, bodajże chyba tego samego studia, nie jestem pewien teraz. Behavior Interactive. Nie, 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 nie. Ta gra jest od Behavior Interactive, natomiast Time Busters pochodzi od Artificial Mind and Movement. AMAM, tak? Taki skrót dosyć ciekawy udało się wytworzyć, chyba że już oni takim operowali. I to jest gra troszkę inna od poprzedniej, ponieważ tu bardziej gra jest nastawiona na dwóch graczy i można sobie mniej więcej przechodzić razem takie etapy. Też dosyć złożone, bardzo podobnie schematycznie zrobione jak tutaj, czyli też w różnych epokach czasowych znajdujemy się w czasach historycznych i no, wygląda na to, że to będzie kolejny fajny tytuł do ogrania. Więc te dwie gry są całkiem dobre, można sobie je sprawdzić, przekonać się, czy rzeczywiście ludzie mają rację co do tych gier. I teraz może tą grę sobie zostawię na koniec, bo tutaj będą jeszcze dwie interesujące pozycje. I będzie jeszcze jedna gra cyfrowa, którą udało mi się pobrać, a w zasadzie z listy pobranych, która kiedyś ta gra była dostępna za darmo, to ją sobie pobrałem na nowo. Jest to Podróż The Journey na PlayStation 4. W tym miejscu sobie zobaczycie dokładnie już z mojego menu, że ta gra jest zainstalowana i czeka na swoją kolej. Ta gra wyszła wcześniej na PS3, z tego co pamiętam. No i dobrze, i teraz mamy dwa Spider-Many, dwa Pająkmany, czyli będzie to Shattered Dimensions na Xboxa 360. Ta gra wyniosła mnie 176 zł. Te gry niestety już są w cenie i bardzo kiepsko jest z ich dostępnością, a jeżeli zobaczycie niektóre z nich, to będą one kosztowały krocie. Tutaj mam dosyć nietypowe wydanie, ponieważ jest naklejka na dole z napisem Tamperen coś tam, coś tam, coś tam. To jest gra z Finlandii sprowadzona na Vinted i uwaga, ta gra, aż się sam w ogóle zdziwiłem, jak sobie przetłumaczyłem te cztery, w sumie trzy słowa, że ta gra była w bibliotece do wypożyczenia.
Tak. Kaupunginkirjasto Pirkanmaan i tak dalej, i tak dalej. To jest biblioteka publiczna w mieście Tampere w Finlandii, więc naprawdę całkiem nietypowe, że tą grę dało się wrzucić do bibliotecznej sfery, bo w Polsce raczej nie widuje się czegoś takiego, żeby były jakieś tam gry na stanie, żeby można było sobie, nie wiem, wypożyczyć, czy na miejscu w nie pograć, nie wiem. Wydaje mi się, że raczej wypożyczyć, ale no taka całkiem fajna ciekawostka. Nie będę tego zdejmował, bo naklejka już jest na okładce, ale nie przeszkadza mi ona, jest wyjątkowa w swoim rodzaju i niech taka będzie. Więc bardzo fajny niuans, w ogóle niesamowita ciekawostka związana z biblioteką. No i Edge of Time w wersji polskiej i rosyjskiej, przynajmniej na okładce, za 107 zł. Uważam, że całkiem dobrze wypadło. Stan płytki mogę ocenić na bardzo, bardzo dobrym. I w wydaniu polskim można sobie przeczytać, co ta gra ma do zaoferowania. No, tylko co z tego, jakie ta gra jest w języku angielskim. No ale sam fakt, chociaż chciało się Microsoftowi dystrybuować tego typu gry w naszym języku, przynajmniej z okładką. I kolejna gra już z polską okładką i to będzie ostatnia pozycja, jaką będę Wam chciał zaprezentować w tymże filmie WRC 3 FIA World Rally Championship. Tutaj dałem troszkę ciała, ponieważ ta gra mnie za dużo kosztowała, za dużo o tyle, ile mogłem znaleźć, to ta gra mnie wyniosła o około 30 zł za dużo, a dałem za nią 77 dokładnie. I aktualnie z tą grą się męczę, ponieważ jestem w połowie trybu Drogi do Sławy. Czy będzie tu opisana? Tak, tutaj. Nowy tryb kariery. Zmierz się z najlepszymi kierowcami świata WRC. WRC. I ta gra jest dosyć bezlitosna, bo bardzo długo, kurczę, idzie przechodzić te wszystkie wyzwania na gwiazdki, bo tam zbiera się gwiazdki i niestety bardzo długo schodzi czasu na przechodzenie całego tego trybu. Na szczęście jeszcze jest drugi experience i on nie powinien zająć zbyt dużo czasu, ale jak najbardziej tu, kurczę, nawet kolorowa instrukcja. To się rzadko widzi w tego typu grach na Xboxa 360. No, tu już ja jestem pełen podziwu, że akurat tak dało się tą grę tutaj zaprezentować, żeby ona była jednocześnie kolorowa i jeszcze fajnie opisana. Mam nadzieję, że niedługo przejdę, bo jest to dosyć stercząca, męcząca gra. W kolejnym filmiku z kolejnego miesiąca na czerwiec pokażę Wam, no, że ta czwórka WRC, którą mam, nieco lepiej mi się w nią grało, ale jak się dowiedziałem, że dokładnie są te same trasy jak w trójce, To no, w tą odsłonę nie chce mi się grać za bardzo, bo no, wiadomo, jest męcząca odrobinę właśnie z tego powodu, co wam mówiłem. Natomiast najpierw grałem w czwórkę i nawet dobrze mi się grało, bardzo mi się przyjemnie jeździło tymi bryczkami, natomiast tu już drugi raz z rzędu tymi samymi drogami, no cóż, no trzeba będzie to już przeboleć, niewiele mi już tam zostało, kwestia wprawy i będzie w sumie tyle. Serdeczne pozdrowienia Wam wysyłam. Do zobaczenia w następnym filmie z czerwca. Będzie tego mniej więcej podobnie, na tej samej jakości. Troszkę tych tytułów już widzicie jest mniej. Staram się dobierać tylko takie, które naprawdę są bardzo dobre. No może ten Skater XL i ten Bust a Block to takie nic, ale cała reszta myślę, że jak najbardziej będzie powodem do głębszego wnikania w te gry, bo pamięć o nich potrafi ginąć dosyć szybko. Do zobaczenia, na razie, siemanko.